Ewangelia Jana, podobnie jak orzeł, unosi się na niebosiężnych wyżynach objawienia Bożego. Wprowadza nas w tajemnicę wieczności i przynosi najwspanialsze prawdy o Bogu, który zstąpił na ziemię, aby zamieszkać pośród nas. Jak mówi Jan, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Jana godzina 1:14. Dziś, z pokorą i czcią, staniemy na świętej ziemi, aby odkryć głębię osoby i dzieła Jezusa Chrystusa, który jest wcielonym Słowem Bożym. Prolog Ewangelii Jana, Jana 1, 1-18, to majestatyczny wstęp do tej wyjątkowej księgi. Apostoł Jan prowadzi nas do wieczności, pisząc: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, Jana 1, 1. Słowo, czyli Logos, nie tylko istniało przed stworzeniem świata, ale było u Boga i było Bogiem. Tutaj widzimy pełnię boskości Chrystusa, Jego jedność z Ojcem i Jego udział w stworzeniu. D. A. Carson trafnie zauważa, że prolog jest jak przedsionek całej Ewangelii. Ukazuje, jak odwieczne Słowo wkracza w czas i historię, aby stać się Jezusem z Nazaretu. Jak mówi Jan, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało, Jana 1, 3. Prolog zestawia Boże działanie w pierwszym stworzeniu z nowym stworzeniem, które jest dziełem Chrystusa. Jan wyraźnie pokazuje, jak transcendentny Bóg staje się immanentny, jak wieczny i nieskończony Bóg wchodzi w granice czasu i przestrzeni. Wcielenie jest jednym z najgłębszych i najwspanialszych cudów. Jak czytamy, i Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, Jana godzina 1:14. Słowo zamieszkało można dosłownie przetłumaczyć jako rozbiło namiot lub tabernakulowało wśród nas, co nawiązuje do Bożej obecności w namiocie spotkania w Starym Testamencie, Wyjścia 25, 8. F. F. Bruce podkreśla, że prolog Jana nie tylko wprowadza główne tematy Ewangelii, ale także przypomina o Bożym działaniu w stworzeniu i odkupieniu. Chrystus, jako światłość świata, przyszedł, by rozproszyć ciemność grzechu. Jak mówi Jan, światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła, Jana 1, 5. Jednym z kluczowych tematów Ewangelii Jana jest objawienie chwały i łaski Bożej w Jezusie Chrystusie. Jan pisze, i ujrzeliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełen łaski i prawdy, Jana godzina 1:14. Chrystus objawia chwałę Ojca nie tylko przez swoje cuda, ale przede wszystkim przez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie. Ta chwała nie jest jednak odległa ani nieosiągalna. Dzięki Chrystusowi otrzymaliśmy dostęp do Boga. Jak Jan mówi, z Jego pełni wszyscyśmy otrzymali łaskę za łaską, Jana godzina 1:16.
W Chrystusie znajdujemy pełnię Bożego miłosierdzia, prawdy i miłości. Ewangelia Jana to wyjątkowe świadectwo o Jezusie, który jest drogą, prawdą i życiem, Jana 14:6. To zaproszenie do osobistej relacji z Bogiem, który stał się człowiekiem, aby nas zbawić. Czy otworzysz swoje serce na tę prawdę? Drodzy widzowie, w dzisiejszym spotkaniu przyjrzymy się głębokim prawdom teologicznym zawartym w Ewangelii według świętego Jana, rozdziale 1, w wersetach od 1 do 5. Tekst ten przedstawia nam Logos, Słowo, które jest odwieczne, boskie, stwórcze i źródłem życia oraz światła dla ludzkości. Oto tekst, który będzie przewodnią myślą naszej refleksji. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Jana 1, 1-5. Zapraszam do wspólnej refleksji nad każdym z tych wersetów. Na początku było Słowo, Słowo istniało zanim powstał świat. Fraza na początku odnosi się do początku czasu i stworzenia, tak jak to czytamy w Księdze Rodzaju, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, Rodzaju 1, 1. Ale tutaj Jan chce nas skierować ku jeszcze głębszej prawdzie, JezusChrystus, jako Słowo, istniał zanim powstał czas. W tym jednym zdaniu odnajdujemy początek teologii chrystologicznej, Jezus nie został stworzony, ale od zawsze jest. Jakie znaczenie ma dla nas to, że Jezus jest odwieczny? Czy nasza wiara opiera się na poczuciu Jego wiecznej obecności? A Słowo było u Boga, to zdanie mówi o bliskiej i osobistej relacji Słowa z Bogiem Ojcem. Słowo jest odrębną osobą, a jednak pozostaje w pełni Bogiem. Wers drugi podkreśla, ono było na początku u Boga, co oznacza odwieczną komunię i jedność. Czy w naszych modlitwach i życiu duchowym uznajemy Jezusa nie tylko za Zbawcę, ale także za tego, który jest jedno z Ojcem? I Bogiem było Słowo. Jan wyraźnie podkreśla, JezusChrystus jest Bogiem. To jednoznaczna deklaracja, która wyklucza wszelkie wątpliwości. Słowo nie jest stworzeniem, ani bytem zależnym, ale w pełni dzieli naturę Boga Ojca. Jak ta prawda wpływa na nasze postrzeganie Jezusa? Czy oddajemy Mu należny hołd i chwałę jako Bogu Wszechmocnemu? Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Ten werset ukazuje Jezusa jako aktywnego Stwórcę. On jest tym, przez którego wszystko zostało stworzone, por Kolosan godzina 1:16. Nic, co istnieje, nie powstało poza Jego mocą i wolą. Czy w naszym świecie dostrzegamy odbicie Jego chwały? Jakie miejsce w naszym codziennym życiu zajmuje Jezus jako Stwórca? W Nim było życie. Jezus nie tylko daje życie, ale jest jego źródłem. Życie, o którym mowa, to zarówno istnienie fizyczne, jak i życie duchowe oraz wieczne. On przyszedł, aby dać nam życie w obfitości, Jana godzina 10:10. Czy pozwalamy Jezusowi być naszym źródłem życia każdego dnia?
Jak odpowiadamy na Jego dar zbawienia? A życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Jezus jest światłością, która rozprasza duchowe ciemności, grzech, ignorancję, śmierć. Ciemność, czyli moc zła, nigdy nie pokonała i nie pokona światłości Chrystusa. Jakie ciemności w naszym życiu potrzebują światła Jezusa? Czy pozwalamy Mu nas prowadzić? Drodzy przyjaciele, Słowo, o którym mówi święty Jan, to JezusChrystus. Jest On wieczny, boski, Stwórcą wszystkiego, źródłem życia i światłością świata. Zakończmy nasze spotkanie modlitwą. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci, że jesteś odwiecznym Słowem, które przyszło na świat, aby nas zbawić. Prosimy Cię, abyś oświecał nasze serca Twoim światłem i prowadził nas ku życiu wiecznemu. Niech Twoja chwała objawia się w naszym codziennym życiu. Amen. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z naszymi treściami.